No to teraz zobaczmy, jak to nam wygląda od spodu. <laughs> Od spodu na podnośniku. Troszeczkę materiału, tutaj jakiś kawałek zasilający. Tutaj troszkę jakichś różnych narzędzi, materiałów. A w środku, no cóż mogę powiedzieć, no się dzieje, troszkę już materiału przyjechało. Także tutaj tak mamy. Co nieco skutej podłogi. Może nawet troszkę więcej niż troszkę. Po piecu przyjrzyjmy się bardziej. No widać, że tu się, że tu się co nieco, jakieś, jakaś rura tu była. Nie wiem, co to za rura była, ale jakaś tu rura była. Kiedyś jakiś coś, jakiś pomysł był. Cholera wie co. O, dobra. No bardzo jego mać ładnie. Tu mamy co? Tutaj nam schodzą peszle do zasilania. Tutaj mamy Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest nasze mieszkalne pięterko, czyli poziom pierwszy. Tu jest część biurowa, czyli poziom drugi. Rozdzielnia tutaj już czeka. No także ogólnie rzekłbym nawet bardzo ładnie. Tutaj patrzymy na miejsce, gdzie będą drzwi. Tu będą drzwi do sauny. Gdzieś tu jeszcze jakiś licznik się zmieści. Pewnie gdzieś tutaj na tej ścianie obok. To zobaczymy. Wyjdzie w praniu ładnie. No i co? To wyjedzie lada chwila. Tutaj mamy stosowny sprzęcik. Stosowny sprzęcik. Czeka grzecznie wszystko. Tutaj też to, to całe ustrojstwo będzie wyjęte. To całe wyjedzie. Niesamowite te bezpieczniki. Nie wiem nawet co do czego, ale tam widzę jakiś niezły druteks jest w środku. No to wygląda mi na... To chyba zerówka jest, tak przynajmniej. Tak przynajmniej chce wyglądać. No. Ale i tak niesamowite jest zabezpieczenie, same dziesiątki. Cztery sztuki. No, tak. Tu jest przewód donikąd. Nie wiem do czego.
Tu mamy tu całe wyjście. O, fajnie, dobrze, można zobaczyć, gdzie to wychodzi. Aha, czyli te druteksy sobie tutaj schodzą. Dobra, a zasilanie pewnie wchodzi nam. Tak, coś jakoś może tu da się podejrzeć od spodu. Więc tu nie widać. Spróbuję jeszcze bardziej się tutaj. Nie, tutaj nic nie zobaczę. Nie, nie. No dobra. Dobrze, no bardzo ładnie, tak. No więc tak, tutaj już mamy kolejną małą porcyjkę drobnostek. <clears throat> Troszkę zaprawy. Ekspresowy montaż. No proszę. Bardzo ładnie. <clears throat> No to zobaczmy sobie jeszcze tutaj z zewnątrz, jak to tu wygląda. Brama, która będzie poprawiana, ale też nie od razu, bo to nie wszystko naraz. Tu jest, jak to mówią, co? Kupa. <laughs> Kupa roboty. Jeszcze czeka troszeczkę do rozwałki. No. Co oni tam robią? Obgadują. Tu już się zrobiło czyściej w ogóle, taka propos. Nie, nie ma już, nie ma już troszeczkę drzew. Znaczy no, w zasadzie tych tu i dużych, które były. A, a, a tutaj jeszcze się też zadziało, bo... Przepraszam, cofnę z powrotem. Tu w tym miejscu przecież rosło co nieco. I to co nieco trafiło teraz tu. O, proszę. Ładnie tu chłopaki. <laughs> Bukszpan też wsadzili. <laughs> O kurza twarz. Bukszpan mógł być wykoszony całkowicie, ale spoko. Tu widzę, że chłopaki na razie poprzesadzali to tak, tak sobie. Tam są, tam leży pergola. A no, ja tu sobie stoję pod drzewem, którego nie będzie. O, takie tam, takie ususzone, takie drzewo tam jest. O. No, także ten tego, no ten. Nie, no, no, cóż mogę rzec. No bardzo ładnie. Tu się zrobiło też przestrzennie, no, jak wyjechały przecież te gałęzie. Ładnie też podcięte. Chłopaki tu widzę, że naprawdę nie próżnowali. No, tutaj też się zrobiło podcięcie. Sympatyczne. No, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Tak. Elegancko, elegancko. Jeszcze chwila, moment. Będzie puści. O, także ten tego, no. Tu mamy teraz tak. Leży drabinka sobie. Chłopaki odpalili grilla. Dobrze, głodne są, muszą coś zjeść przecież. Nie ma się co dziwić. No, to jeszcze tylko parę tygodni ostrego syfu. Ale to już wszystko. Tutaj są meble. Teraz nie pamiętam, czy to są te, co są do sprzedania, czy takie, co do wyrąbania. Nie wiem, nie pamiętam. Ja nie nadążam, więc nawet nie ma co. No. Peszelki ładnie czekają. Bardzo ładnie. Tutaj wróciliśmy do punktu wyjścia. Możemy zobaczyć, jak tam, jak tam rozmowy.
Czyli może dać trzydzieści, pięćdziesiąt sztuk.
Dzień dobry.
pięćdziesiąt sztuk by wyszło wtedy mi, jeżeli mamy tu co sześćdziesiąt i po drugiej stronie co sześćdziesiąt, tak?
No bardzo dobrze.
Yy, czyli pięćdziesiąt sztuk plus do tego profile yy, te wzmocnione na
Co laki? Co?
No, tak.
drzwi.
Na
I ich
Co?
pięć,
Co morda?
piętnaście.
piętnaście sztuk, tak.
piętnaście sztuk.
Co morda?
Masz zapisane, Madzia?
pięćdziesiąt czego?
Yy, pięćdziesiąt profil, profili, profil siedemdziesiąt. To ja będę wiedziała, o co chodzi. I piętnaście profili do drzwi.
Mhm.
To też będę wiedziała, bo one są wzmocnione.
I od razu taśmą, i od razu u nich zamówić taśmę do profilu. Te co przyjdą do ściany, tak.
To akustyczną.
No te co do ściany, co powinny.
To co do ściany. Dobra, okej. Mhm.
Taśma jaka? Akustyczna?
Tak.
Ile?
E, jak mi tu wyszło siedemnaście e, metrów, no to będzie dwadzieścia, dwadzieścia metrów, czyli, czyli rolka. No dwadzieścia metrów bieżących.
Mhm.
E, a te, a mm, wkręty? Też od razu?
No tak, no nie, no jeżeli tam dużo.
A jakie trzy i pół?
No tak.
trzy i pół wystarczy? Nie te mniejsze dwa i pół?
Chyba.
trzy, trzy.
Nie, no lepiej większe.
Kręty jakie?
Bo to, bo tutaj też takie pustaki dziwnie.
trzy i pół. Ym, tak, to mi wystarczy.
Ile? Dwa czy
Yy, ale to już wtedy ten tysiąc, opakowanie tysiąc sztuk.
Mhm. No na razie tak, a to już po drobiazgu z grubsza brać.
Tak. Dobra. Opakowanie. Mhm.
A to już na bieżąco będziemy działać.
Okej. Okay. A do tego chcesz flizelinę?
Do łączenia płyt? Karton gips, flizelina i do tego jakieś vario albo...
A jaka taka zwykła, tak? Flizelina? Czy teraz jest jakaś?
No a, a czym robicie? Nie, bo to jest flizelinę i ten...
Nie, no flizelina. Bo ja tam po prostu tak filmiki oglądał, oni różnymi taśmami robią.
Nie, no flizelinę, czyli ta cienka yy, ta.
A na przykład jak styk na styk, jak wy dajecie?
No.
Z góry flizelinu? Nie wycinacie czy jak?
Nie, no nacinają trochę. Nacinają flizelina i wtedy albo vario, albo e, no jakiś twardy materiał, nie?
Nie, no ja, ja za to wycinacie pasek pod flizelinę, tak?
No. E, płytę, e, jak masz płytę na styk, to tylko o, y, nacinają tylko delikatnie takie rowki, wiesz. A czasami jest płyta, że zachodzi jedna na drugą już od razu. Że jest gotowa, zależy jaką wełnę.
Nie, no ja rowek też robię, tylko ty flizelinu dajesz równo na płytę i wtedy to zajeżdżasz zaszpachlować.
No. Tak, tak, tak.
Bo jest co robią, wycinają pięć centymetrów pasek pod
Nie, absolutnie, nie. Na, na płytę.
Tylko mało to
Flizelina, tak. A vario
To jakaś mocna.
Yy,
Ja różne kupuję, nie? Czasami dla diametrów dwadzieścia i to.
dziesięć sztuk. Ja wiem, ale dobra, to albo vario możemy robić, albo jest jeszcze ten, nie wiem co.
Tak, tu macie biuro.
Ale te duże worki wtedy, te dwadzieścia pięć kilo, bo tego pójdzie trochę, to, to, ale jeden worek tak na razie, czy dwa worki?
Tak.
Dwa worki vario. Jeszcze trwał. Vario. Dwa razy dwadzieścia pięć kilo. Mhm. Grunt?
<laughs>
Grunt, y, a ten, a od razu chcesz, a czymś pakujecie gotowym, czy rozrabiacie sobie?
No powiem, ja na przykład ostatnio kupował gotowa, tam K, E czy jakoś. sto osiem złotych za wiadro.
Mhm.
To czterdzieści litrów. Powiem, lepsza niż szpilowka.
Okej.
No nie, bo ona na przykład taka troszkę mocna No lepsza niż grunt.
Mhm, mhm. A pamiętasz nazwę? Bo może by można było to pamiętać.
K E czy coś takiego. Kasarami ja kupuję.
A, to czerwony kupowałeś.
sto osiem złotych wiadro kosztuje.
A, nie ma problemu.
Bo w workach ja kiedyś kupował.
Do...
Wo- Worka takie dobre też kosztuje siedemdziesiąt złotych.
Tak.
No. A taka gotowa wiatr, że sto złotych kosztuje.
Gotowa gładź. trzydzieści kilo mówisz?
Czy dwadzieścia pięć, czy wiatr.
No właśnie.
A ja nie wiem, czy wiadra nie ma pustego, ja zobaczę. U Wojtka w domu jest.
Nie, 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 to jest zupełnie co innego. A jaki kolor?
Niebieski.
Nie jest ci za ciemno?
Jest mi za zimno.
Ojoj.
Może w kominku rozpalimy.
Właśnie.
O, możesz rozpalić pewnie, że to.
No to zaraz odpalę.
Ale ty już nie nagrywasz.
Nagrywasz?
Mi taka wyskoczyła, ale to nie to.
Nie.
Eee, gotowe, czekaj, zaraz zobaczymy. Jak w Castoramie to...